Szanowni przywódcy i przywódczynie, obywatele, zebraliśmy się tutaj, aby omówić plan działania aż do roku 2033. Pragnę Państwa poinformować, że razem z grupą najznakomitszych naukowców opracowaliśmy zbiór nowych reform, które należałoby wprowadzić, aby zapobiec katastrofie ekologicznej i innym katastrofom, o których na co dzień nie myślimy. Przechodząc od razu do rzeczy. Mówi się bardzo dużo o dbaniu o ekologię, o tym, że nie powinno się marnować wody, o tym, że powinniśmy zgaszać światło i tak dalej. Pierwszą reformą, którą będziemy próbowali wprowadzić, jest wykluczenie w ogóle samochodów spalinowych i wprowadzenie elektrycznych, co spowoduje, że ilość punktów, które wytwarzają spaliny, będzie zmniejszona tylko do jednego, czyli mianowicie do tej elektrowni. I ona będzie kontrolowana przez rząd. Czyli ani nie będzie tego za dużo, ani nie będzie tego za mało. Kiedy obywatel będzie potrzebował prąd, będzie go po prostu brał z poszerzonej liczby punktów ładujących samochody, żeby nie było możliwości, że w pewnym momencie na trasie zabraknie nam miejsca, gdzie możemy naładować swoje samochody. To też zmniejszy ilość wypadków, ponieważ im więcej tych punktów ładujących, bateria też się wyczerpuje, tym więcej będzie przerw i mniej wypadków na drodze spowodowanych zmęczeniem. Drugim aspektem, który pomoże nam zadbać o naszą planetę, jest zupełne zabronienie wycinki lasów na większą skalę, a jeżeli ktoś bardzo potrzebuje wyciąć jakieś drzewo, to tak do 5 na rok. Tak. Jeżeli chodzi o dwutlenek węgla, to już pewnie Państwo słyszeli, że planują ograniczyć podróżowanie samolotem do 1 na 3 lata. Żeby to zrekompensować, może zgodziliby się Państwo na otrzymanie roweru w zamian? No dobrze, ale już mniejsza o planecie, bo o tym już mówimy od wielu, wielu lat. Odkąd byłam mała, to zawsze mnie rodzice uczyli, że należy wyłączać wodę, że jak myjemy zęby, że należy zgaszać światło po tym, jak się wyjdzie z pokoju. O tym już mówią nam naprawdę od dekad. A to jest tak naprawdę trochę straszenie. Straszenie nas, że za 10 lat będziemy mieli katastrofę klimatyczną i że temperatura wzrośnie o 2 stopnie. Naprawdę, to jest straszne. A takim strachem powodujemy, że ludzie kierują się lekkomyślnością. Ludzie w strachu podejmują złe decyzje, a tego nie chcemy od obywateli. Chcemy, żeby wiedzieli, co robią. Chcemy, żeby byli pewni tego, że robią dobrze i dlaczego to robią. Dlatego warto też edukować ludzi. A najlepiej zacząć od małych ludzi. Dlatego myślę, że ograniczając użytkowanie smartfonów już tak do 12 roku życia byłoby dobrym pomysłem, albo chociaż pod kontrolą rodziców, dbając o ich zdrowie. A żeby zadbać o zdrowie, zacznijmy od wiedzy na ten temat. Dlatego myślę, że po 12 roku życia warto by było wprowadzić warsztaty, które będą uczyły o zdrowej diecie, o zdrowym żywieniu, o tym, jak powinno się proaktywnie działać w swoim życiu. Ponieważ coraz więcej ludzi spędza swoje życie, większość swojego życia tak naprawdę w czterech ścianach. Coraz bardziej widzimy, że ludzie odcinają się od siebie, co również powoduje choroby psychiczne. A z nimi walczy się naprawdę najgorzej. No, pomijając te groźniejsze przypadki. Tak, właśnie. Choroby psychiczne dotykają coraz, coraz młodszych ludzi. A jeżeli dotykają już tak podstawowych, jakby na tak pierwszym jakby styczności z młodym człowiekiem, jeżeli młody człowiek w tak młodym wieku <laughs> styka się z chorobą psychiczną, to za kilka lat nie będzie jakby kto miał żyć na tej planecie, jeżeli tego nie przezwyciężymy i nie będziemy się o tym uczyć. Ludzie w wieku licealnym powinni mieć również warsztaty z tego, jak się integrować i jak z głową używać mediów, jak z głową używać technologii i o tym, co może się wydarzyć za 10 lat.
Jeżeli Państwo faktycznie uwierzyli, że za mną stoją ci naukowcy, a ja jestem jednym z przywódców świata, to nabrali się Państwo. I tak nabierajmy się codziennie w social mediach, w internecie. Sprzedają nam fałszywe informacje po prostu na tacy, a my po prostu ją pochłaniamy. Mnóstwo fałszywych informacji jest udostępnianych młodej publiczności i oni karmią się tymi fałszywymi informacjami. Chciałabym, żeby zdrowie było jak najbardziej upowszechniane i żeby każdy miał dostęp do tego. Teraz już szczerze mówię, że dobrze by było, gdyby faktycznie każdy miał dostęp do wiedzy o tym, jak zdrowo się żywić, zdrowo mieć relację zdrową ze samym sobą i o tym, jak funkcjonować w nowym społeczeństwie. Dziękuję.